Hej widzowie, ogólnie jeżeli oglądaliście wcześniej ostatnio odcinek może kolorowy chowany, to dzisiaj mamy...
Jakie ostatnie? To było ze 2 miesiące temu. <laughs>
No może, no to ogólnie wiecie, to dzisiaj nagrywamy taki sam odcinek, tylko że w Lego. Przywitaj się, koledzy.
Ej, Bartek, jeśli mnie znajdziesz, to nie wchodź tutaj, bo nie wyjdziesz.
Okej, dobra, dzięki za radę.
Bo jak tu wpadniesz, to nie wyjdziesz.
Bo dobra, tutaj nie.
Ty mi grozisz?
No właśnie nie. Taki jest jeden problem tylko. Że nie da się już potem stąd wyjść.
Za 5 sekund was szukam.
Wiem. Ustańmy tutaj.
Boże, ale fajna mapa.
No, śmieszna.
No, ładno jest.
Dobra, tu widzę, że mógłby ktoś...
Ja mam dosyć łatwą raczej.
Dobra, ja najpierw szukam krzaki, bo są sus.
Albo Bartek, jak tu wpadniesz, to po prostu nie zabijaj mnie i ja ci pokażę, jak stąd wyjść, bo znalazłam już sposób.
Okej.
Jesteś właśnie blisko mnie.
Jak można było kucać w ogóle? Nie da się kucać.
Okej, dobra.
Czekaj, tak ustanę.
O. Momencik. A, bo jest niska grawitacja i dlatego możecie być w dziurach. O kurde. Bo ja słyszę cały czas kroki, ale nie mogę znaleźć tej osoby.
Ja też cały czas słyszę. I to Leny są kroki.
No bo Lena podobno jakąś miejscówkę ma, ona chyba się tam gdzieś zbugowała.
Dobra, wejdę na samą górę.
I ona się rusza, kurde, za chwilę. O, Bartek strzela.
Ej, ale nie mogę cię zabić.
Odejdź ode mnie!
Nie mogę cię zabić tym.
Uciekać! No nie, zostaw mnie!
Ej, to jest...
No, dobra, kolega ma dobrego aima.
Dobra, mam cię. Ale za to możesz teraz patrzeć, gdzie są pozostali.
O, ja żyję!
Jak to żyjesz?
Ty, bo ja też teraz szukam,
A, fajnie.
To chodź, papuś! Mogę cię zabić?
Nie, nie, nie możesz.
Chwila. Testujemy.
Ej, to jest nie fair, bo Krzysiek wiedział po nikach, gdzie jestem, więc teraz ma łatwiej, żeby mnie
No,
Trudno.
znaleźć.
rel. Ale nie pamiętam w sumie, gdzie teraz jesteś, gdzie byliście w miarę.
Trzeba było się natrikować.
Czekaj, bo ja się tam chowałem, to Lena była gdzieś tam.
Dobra, tu nie ma. Tu ktoś może być, ja to sprawdzę.
Lena była chyba gdzieś tutaj. Pewnie chyba na tym grzybie gdzieś jakoś.
Kurna, widział mnie!
<laughs> To macie...
Dobra, to szukamy Leny. <laughs>
Lena, musimy zabrać.
Lena, pamiętacie, gdzie Lena była? Bo ona chyba gdzieś poza mapę
Ja pamiętam, ja
Ta.
spadła.
pamiętam.
W krzaku.
Ta, ja pamiętam, no pamiętam.
Gdzie jest ta czaszka? Gdzie jest ta czaszka? Ja teraz muszę tylko znaleźć czaszkę i będę mógł ustalić miejsce. Tu jest ta czaszka. Okej, okej.
Wiem.
Gdzie Lena?
Widziałem, że tutaj pływał.
A wy nie moglibyście tutaj pływać, czyli dobrze spadam?
Ty, możliwe.
Ej, o, ty, a... Co? Ono tu jest? A no jest.
Lena! Jest!
I udało mi się wszystkich znaleźć.
Czerwona kartka! Kurda, nie mogłem, Boże.
Ej, fajny ten tryb, podoba mi się. Ej, tylko musimy
No, mi też się podoba.
Śmieszny.
zmieniać skiny, musimy zmieniać skiny. Nie wiem, czy jest możliwość, ale spróbujemy zmieniać skiny.
Dobra, ej, ale dobra, teraz zróbmy coś takiego.
Szkoda, że ja bohaterki nie mam.
Zróbmy coś takiego, że ta osoba, która zostanie znowu, ten, co nie, to nie podpowiada, żeby ta osoba nie została znaleziona druga, okej?
Kto szuka? Kto teraz szuka?
Ej,
Kto teraz szuka?
Ja.
ja nie chcę.
Dobra, czarny.
Czarny!
Więc jakby to...
A nie można zmienić skina, nie można zmienić skina.
Siema! Na górze!
Nie da się.
Na górze, Bartuś!
Nie da się nic, nie.
Na
Więc,
No, witam,
górze!
ej, ale dobra, jakby co, jakby na przykład mnie Szymon złapał, to ja mu nie będę podpowiadał, żeby nie było, żeby inne osoby, bo jak pierwszą osobę na przykład ktoś Szymon by złapał, to już by było.
witam. Nie, po prostu nie skupiajmy się na miejscówkach innych graczy, skupmy się tylko na sobie. Nie obserwujemy jakoś wokół, tylko...
No właśnie, ale nie, to po prostu nie, bo ktoś może na przykład przez przypadek zobaczyć. Na przykład ja właśnie widzę Leny. Więc według mnie nie, inne osoby nie szukają. Okej? Okay?
Nie no, będzie fajnie, jak wyszukają, więc według mnie mogą. Ja się po prostu schowałem i się nie skupiam na waszych miejscówkach. Ja totalnie nie wiem, gdzie wy jesteście. Mam świetną miejscówkę, gdzie mnie nie widać.
Ja mam taką, ja nie mogę miejscówki znaleźć, to jest trochę sadgę.
Dobra, z tej strony może i mi widać, więc muszę bardziej jeszcze schować.
Że tak, a jak...
Chyba muszę mieć ten kubeł na śmieci na głowie.
No kurde, ja nie umiem.
Krywkę kubła. Dobra, czyli jeszcze powiedzmy ustalmy, że szuka Lena, szuka Szymon i zrobimy kolejną rundę.
Dobra, nie zdążę.
I dopiero po kolejnej rundzie kończymy.
No to czemu tu się nie da kucać?
No bo za
Ła.
Ja właśnie skoczyłem, nie?
łatwo, nie ma cię po prostu ruszać.
Ła. Ja mam taktykę. Pozdrawiam. Strzelam wszystko.
Powodzenia.
Bruchenek chleba.
A ja tutaj widzę kogoś kroki. I współczuję tej osobie.
Ojej, ktoś do mnie dzwonił.
O, no. Na przykład tak, Bartek.
Aha.
By się ruszałeś i widziałem kroki.
Nie, nie ruszyłem się.
A ja kroki miałem. A może to było innej osoby kroki?
Nie jest głupie, żeby tak strzelać.
O, tu ktoś jest.
O!
No.
O, ja jakoś zostałem.
I gdzie jest Krzyś?
Dobra, tylko nie przychodźcie do mnie.
No to idziemy my do Krzysia.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Nie wiem, gdzie ty jesteś i cię szukamy. Ale ciężka mapa.
No, wszystko takie czarne jest.
Ej, ale nie, szczerze, to według mnie, patrzcie, macie aż 10, aż 9 minut.
Wow! Dostał!
Mamy aż 9 minut, tak szczerze, więc to jest trochę bananowe.
Dostał!
Ale nie, szczerze, według mnie powinno być tak.
Czerwona kartka!
Ale nie, tylko niech pierwsza osoba szuka według mnie, bo to 9 minut trwa, więc nie ma bata, żeby ktokolwiek dotrwał do końca, jeżeli będą trzy osoby na przykład szukały.
No dobra, ale to wtedy możemy nagrać więcej kolorów, a nie tylko pojedyncze.
Tak szczerze.
Dobra, teraz Lena albo Krzyś muszą szukać.
No to Lena.
Ej, to może niech teraz Lena.
Lena, klikaj.
No.
Zielony.
Zielony.
Gdybym był krzaczorem, byłbym zielony, ale jestem szopem.
Taki kolorek fajny. Taki dokładniej. Na którym stoję. Ej, ta mapa będzie dosłownie cała chyba w takich pnączach i tak dalej.
Wiem.
No, trawa, drzewa.
Krzakach.
No bo szukasz.
No!
O Boże. O Boże!
O Jezusie.
O, ale fajna czaszka.
Ale ej, ale nas słyszy?
Ej, śmiesznie.
Ej, Alena nas słyszy?
Nie wiem.
Nie wiem.
Siema, Krzysiek. O!
No nie, nie ma tych samych kamp, uciekaj.
<laughs> Ale ty głupi jesteś, bo to można od drugiej strony wejść.
Co ty gadasz?
No bro. Ej, dobra, nie. Ja tutaj nie będę siedział. Ja idę zamiast tego, bo ja tutaj nie idę, bo to słabo, tak?
Dobra, idę do tamtej, co przed chwilą siedziałem, bo to jest takie po prostu.
Lena mnie tu nie znajdzie.
Ej, ja mogę emotkować, zapomniałem, że mogę emotkować.
No way.
Naprawdę mam jakąś emotkę siedzącą.
No way, bra. No way. No way.
Nie, nawet kamerą nie ruszam, żeby nie było, że się ruszam.
He can't fight me. Się zrespiła obok mnie, bo ja jestem na środku mapy dosłownie, nie?
Mhm.
I ona mnie może łatwo znaleźć teraz. Okej. Na razie mnie nie ma. Ona chyba też ma taką samą taktykę, żeby strzelać wszędzie, gdzie popadnie.
Tylko że jak my jesteśmy na drzewach, to nas nie strzeli.
U mnie będzie łatwiej. Ale blisko jest. O kurde. Przede mną dosłownie jest, nie? O kurna. O panie, czuję to. Zara chyba pójdę, papa.
Zara chyba pójdę spać.
O Boże, jest po mnie. Ona... O Boże. Skip deeper. I just me save you, scam you. I just be never buy <laughs> you know.
Krzysiek!
You fly just...
Ja jestem w tym kamieniu, nie?
Ej, weź idź do Szymona, idź do Szymona, idź do Szymona, idź do Szymona.
Nie.
<laughs> A może pójdę, może nie.
Nie, nie pójdziesz. Zgubiłeś Lenę?
Nie wiem, trudno stwierdzić.
Bo ona cię już chyba nie szuka. O kurde.
No właśnie ja nie wiem, gdzie ona jest.
Zgubiłeś, bo była blisko mnie.
Na tym chyba kamieniu na środku mapy.
No właśnie chyba tam gdzieś.
Ja jestem w środku, nie? Ona jest nade mną. O kurde. Czerwoną kartkę tam może mnie znajdzie. Ale ten dźwięk był głośny. O kurna. Ale to było.
No mi na początku da jednego hita, a ja jej uciekłem teraz, nie?
Ej, ona myśli chyba, że jestem pod mapą, nie? Bo ona mnie znaleźć nie może.
Ja tak naprawdę poszedłem do pierwszej gorszej miejscówki, tylko po to, żeby coś tam schować na chwilę.
Lena, o kurna. Oh my god.
To wy razem w ogóle siedzicie?
O. Nie, ona jest na tym kamieniu chyba stoi. I już patrzy.
Ale ty z chłopkiem.
Nie, nie. Chyba, kurde, jestem bye bye. Chyba wchodzi do tego kamienia. Nie weszła. O kurde. O kurde, może jednak wejdzie.
Dobra, słuchajcie, ta gra jest za nudna. Idę poddymić i lecę do was.
Ej, ona mnie naprawdę znaleźć może.
Ale to nie do mnie, to nie do mnie, bo ja już mam utrudnione. Okej, chyba że tak.
Widziała mnie! O kurna!
Hejka!
Ej, zgubiłem ją. Nie, nie gadaj. Nie. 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 Lena, nie. Nie. Ej, ona mnie naprawdę zgubiła.
Ale dostał chopuś.
Uuu. A, dostałem, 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 dostałem.
Ej, teraz ja też szukam, teraz też szukam.
Co?
Ja też teraz szukam.
<laughs> Ja się prawie dostałem!
Uuu. O, o.
Aha!
O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, o mój Boże.
O, ja też szukam! Szymonek, tutaj jest Szymonek! Tutaj! Przy mnie!
Nie no kurde,
Dostał!
Juhu.
ale miała tylko jedna osoba ten szukać. Ej, mogę teraz ja szukać?
Krzyś, teraz Krzyś, bo on tego nie szukał.
No nie chcę szukać, muszę przyznać, ale dla kontentu.
Dobra. Ej, to ja mogę za Krzyśka.
Nie, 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 nie.
Dobra, dla kontentu. Raz, ja w tym odcinku tylko raz będę, okej?
Okej.
No dobra, to bierz.
Why?
White!
Ale mam pajkaks.
Biały?
No dlaczego będzie?
O, siema Krzysiek. Czerwona kartka dla Krzyśka. B. B. Bartek. Nieładna ta emotka. Czerwona kartka. O, Bartek.
Padaj.
Co to jest? Co to jest?
Hardcore totalny.
Ej, kurde, ej, ale ciężko się będzie schować w tym. Ej, Krzysiek.
Ciężko to będzie znaleźć, no.
No, co?
Będziesz miał ciężko. Ciężko to się też schować jest. Gdziekolwiek. Ale ja mądry jestem.
Nie! Nie, ja zatańczyłem, jesteś zwycięzcą, będę miał prawa autorskie. Nie, kocham tą grę. Będę miał prawa autorskie. Super. Dobra.
Nie ma szans, że on to sprawdzi. Albo dobra, może jednak. Chowam się tutaj i to gdzieś tam. Najwyżej tam przebiegnę.
Miałem taką sobie miejscówkę, ale wpadłem.
O, kto tu chodzi? No jak to jakiś krzakach jest?
Nie, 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 Krzysiek, Krzysiek, nie, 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 nie.
No kurde, muszę padować, mam szczęście.
Krzysiek, zostaw, zostaw. Kurde, złapał mnie.
Dobra, jeden dead. Chodź, pomogę mi chłopeczka znaleźć i Lenę.
Nie no, jeśli wiesz, gdzie jesteśmy, to nie szukasz.
To lecimy, kochani. Ale ja naprawdę, ja tylko nie patrzyłem, ja po prostu uciekałem przed Krzyśkiem, nie?
Dobra, jeśli nie patrzyłeś, to spoko.
Trzeba sprawdzić wszystkie krzaki dosłownie.
I drzewa, bo mi się udało w ogóle w drzewie schować. Tylko że mi trochę głowę widać.
O, tutaj ktoś mógłby się schować.
W drzewie, no to dzięki za podpowiedź. Tutaj może? Nie.
Jak w drzewie. Dobra, takich drzew by spadł.
Tam gdzieś?
Jakieś dziwne drzewo trzeba znaleźć. Takie na przykład. Dobra, obstałem, że tutaj może być fopek, ale nie wiem. Gdzie ja jestem? W czym ja jestem?
Myślę, że tutaj mógłby być fopek.
Jak mnie znajdziecie, to mnie zabicie.
Czy tutaj ktoś jest? O!
Lena znajdzie, mnie zabijecie.
Lena! Lena! <laughs>
Nieważne.
Dobra, czyli ty jesteś na drzewie, tak, fopuś?
Ja nic nie mówię.
Ja wiedziałem, że Lena się za wodospadem, kurde, ten schowa. Wcześniej też tak było.
Czekajcie, ja sobie widziałam kroki? Rewi...
To może Lena albo któryś.
O, ale tu by była fajna kampa.
Teraz trzeba każde drzewo sprawdzać, nie?
Ja się boję w ogóle odezwać.
Kroki! Kroki! Czy ja tu dobrze widziałem?
A ja się, powiem wam, ja się nie ruszam, ja się całkowicie nie ruszam, nawet kamerą nie dotykam.
Czy ja widziałem kroki?
Czy może Leny, bo ona obok ciebie ciągle chodzi.
Nie, ale to tak nie działa, bo wy teraz moimi teammate'ami jesteście, więc tak nie działa. O, Bartek!
Kurde.
W takim drzewie!
Słyszałem kroki i chciałam... Wiesz co, ja właśnie słyszałem kroki, jak chodziłem obok tej jaskini, miałem takie... O, to chyba kurde jednak słychać, co nie chciałem mówić, a to chłopek się okazał.
W takim drzewie!
Dobra, to jeszcze za trzy tury.
Ej, ja to w ogóle sprawdzałem i strzelałem, nie?
Za trzy tury i koniec.
Ja chcę teraz być.
Okej. To teraz niech będzie wierny smoczek.
Uuu, lecimy, zielone.
Uuu, green. Green, green, green.
Zielone, zielone.
Przestań.
Nie, lecz zielone, zielone. Robię sobie zielone. Greedy!
Dyn, dyry, dyn, dyn, dyry, dyn, dyn. Robię zielone, to zielony młyn. Dyn, dyry, dyn, dyn, dyry, dyn, dyn.
Zielony był.
Palion magę... Znaczy, czekaj, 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 bo ja mi się z Gilonem myli.
To ta mapa jest. Palion zielone to zielony młyn.
Palion ma... Nie berło, nie, jak to było?
Palion Imperium to Palion Imperium.
Palion Imperium.
Wielkie jak Rzym.
O, tak to było. O, ale to jest fajne miejsce. Mogę tu się schować? To w ogóle szuka.
Ja.
On.
Co to jest za fajne miejsce? Tu czarne, ale tu czarnuchowo. Mogę tutaj się w tym jakoś schować? Nie. Aha, to sadgę.
Jedziemy, kochani! 5, 4, 3, 2, 1, go! Let's go! Czy ktoś jest? Nie ma. O, kroki. No dobrze wiedzieć. <laughs> Dobrze wiedzieć. Hello. O, Lena ucieka. Jak fajnie.
Ale bym Lenę szybko znalazł, ale bym ją upokorzył. Hello! Papa Lena! <laughs> Szybko poszło.
Hihi. Teraz znajdź Fopka. Jeżeli Lena pójdzie do mnie i przez to, no, to będę zły.
A Szopek ma dobrą kampę?
No przecież ja jestem zielony.
Nie wiem, nie widzę jego nick, ale no nie wiem, jakiej ma kampę, bo no nie widać, po prostu tyle.
Tutaj gdzieś, nie. Czy, co? Czy ja widziałem kroki? Czy ktoś się tu ruszył?
No nie wiem, może Fopuś tam u ciebie jest chyba. Nie wiem, mogę ci... Nie wiem, nie będę ci w sumie podpowiadał zbytnio.
Who is that? Who is that? Who is that?
Hiders left. W ogóle, dobra, Fopek robi taki place'y.
O, ktoś tu ucieka! Szopuś!
Hehe.
Szopuś ucieka!
No nie do mnie! Dobra, ogólnie Fopuś do mnie przyszedł, sadgę, Fopuś przyszedł do mnie. No, ja spadam. No, ała, to bolało! No, dobra, nie, ej, ale to było nie fair, jakby to Fopuś się tam schował dalej. Ja do niego idę, idę go zabić, zabijmy tego Fopa głupiego.
Tutaj ktoś jest?
Ale o, Fopuś jest tam, gdzie wcześniej stałem.
Nie ma.
Tam skąd ja uciekłem. On tam gdzieś pewnie na górze stoi.
Tutaj na górze go nie ma.
Tego pewny? Jesteś tego pewny?
Jak to nie? Nie gadaj, że cię tu nie ma. Nie, nie ma go już. Uciekł. No i widzicie, bo on do mnie przyszedł, a w ogóle zamiast go złapać, to mnie goniliście. Widzicie, wy to tacy głupi jesteście właśnie, nie?
A czy wiesz, że gdybyś nie uciekł, to byś miał szansę?
No ale to twoja wina. To w 100% wina Fopka, jasne?
Czy tutaj może ktoś jest? O, ktoś ucieka.
Ale...
Dobra, po tej rundzie ostatniej myślę, że już starczy filmu.
Tak.
Bo już gram 18 minut.
Ale... Gdzie jest Fopuś? Tam jest? Tam, ty go gonisz, ten wierny smoczek.
O!
Ty go gonisz.
Tak.
Dobra, nudzi mi się, pobiegam.
Dobra, zabiłem go!
Good, good. Ej, mogę być drugi raz?
Nie.
To teraz kto?
Mowew, mowew.
Ja. Ja szukam i kończymy odcinek.
Krzysiek w ogóle nie był, to on powinien być.
Nie, ja byłem raz.
A, byłeś raz. Dobra, Bartuś, sikuj. Black, znowu!
Fajnie.
O Jezu.
Powodzenia.
Moja ulubiona emotka.
To jest ciężka mapa. Jaka ulubiona? Pokaż, pokaż. Ale brzydko grasz!
Nara, ja lecę.
Ale brzydko grasz. Wiesz, coś powiem? Czerwona kartka!
Black, Boże, Black jest takie średnie, mocno.
No to jest takie dziwne, ciężko to się schować w ogóle.
No rel, dziwne bardzo, niełatwe, niefajne. Not good. A może jakby się tutaj gdzieś schował?
Czy tutaj...
Dobra, to jest takie mocno średnie, ale dobra.
Nie, tutaj nie będzie dobrze się schować. Tutaj też tak nie good, bo ja mam jaskrawego w ogóle skina całego.
No odejdź ode mnie, Lena!
Czy tutaj można się w jakąś dziurkę ścisnąć? To by było dobrze.
Ja nie wiem, czy to dobry pomysł, bo ja tutaj wtedy nie jestem wykrywany tym.
Się w jakąś dziurę schować.
Pozostało 20 sekund na schowanie.
10!
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Szukam.
Jak nie zostanę pierwszy znaleziony, to się zdziwię, tak szczerze.
Jak ja nie zostanę znaleziony ostatni, to się też zdziwię. Ja pierwszy muszę być znaleziony, nie? Good game, opuść. <laughs> Kurna, no!
Widzę.
Kolega już umarł.
Powinno szukać.
Spodziewałem się, że to ja mam najgorszą kampę.
O, kroczki!
Nara?
O ty, Krzysiu! A to! A, nara!
No kurde!
Bye, bye.
Easy. Jeszcze jedna osoba.
To teraz Lena.
Dobra, teraz Lena. Lena tam gdzieś w rogu chyba stała.
O, Lena! <laughs> O, Lena! Dobrze poszło!
O, ale trafiłeś w nią. Dobra, widzowie, kończymy odcinek.
Dobra, to chyba wszystko.
Więc no, zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem i możecie to komuś udostępnić, jeżeli podoba się ten odcinek i pomyślicie sobie takie, ta osoba też może by chciała, by ten odcinek może by się jej spodobał. No więc ten. Kolega właśnie dał mi ten prawa autorskie, więc dobra, kończymy prawami autorskimi, widzowie. I <clears throat> też jeżeli dotrwaliście do końca, napiszcie hashtag Lego.
Czekajcie na kolejny odcinek.
A pewno mam na pewno serduszko. No i no.
Pa!
Pa!
No i no, pa pa!